Związki zawodowe. Drodzy uczniowie, dzisiaj skupimy się na jednym z fundamentalnych elementów rynku pracy, który ma także istotny wpływ na sektor finansowy. Związki zawodowe. Związki zawodowe są organizacjami, które reprezentują interesy pracowników i działają na rzecz ochrony ich praw. W ramach rynku finansowego, gdzie pracujemy z dużymi wartościami i pod wysokim ciśnieniem, związki zawodowe pełnią niezwykle ważną rolę. W skrócie, związki zawodowe zajmują się negocjacjami dotyczącymi warunków pracy, płac oraz bezpieczeństwa i higieny pracy. Są one również obrońcami pracowników, w przypadku gdyby doszło do konfliktu z pracodawcą. Przykładem działalności związków zawodowych jest negocjowanie układów zbiorowych pracy, które są rodzajem umów między pracodawcami a pracownikami i określają ogólne warunki zatrudnienia, płace oraz inne prawa i obowiązki obu stron. Na rynku finansowym związki zawodowe odgrywają kluczową rolę w zapewnieniu, że pracownicy banków, funduszy inwestycyjnych czy innych instytucji finansowych pracują w odpowiednich warunkach i że są sprawiedliwie wynagradzani za swoją pracę. W świetle ostatnich zmian na globalnym rynku finansowym, gdzie widzieliśmy zaostrzenie przepisów i wzrost oczekiwań wobec instytucji finansowych, związki zawodowe stają się jeszcze ważniejsze. Pomagają one w negocjacjach dotyczących przeciwdziałania nadmiernemu obciążeniu pracowników i zapobieganiu sytuacjom, w których pracownicy mogą czuć się zmuszani do podejmowania nieetycznych lub ryzykownych decyzji. Kolejną funkcją związków zawodowych jest edukacja pracowników w zakresie ich praw i obowiązków. Wiedza ta jest niezbędna, aby pracownicy mogli efektywnie działać na rynku pracy i znać swoje prawa. Na przykład w przypadku reorganizacji firmy, zwolnień czy w sytuacji naruszenia warunków umowy o pracę. Warto również podkreślić, że związki zawodowe odgrywają ważną rolę w kształtowaniu polityki gospodarczej kraju. Poprzez udział w dialogu społecznym mają wpływ na tworzenie ustaw, które regulują rynek pracy, w tym rynek finansowy. Przedstawiają one głos pracowników w ważnych dyskusjach, takich jak te dotyczące emerytur, podatków czy zmian w przepisach pracy. Podsumowując, związki zawodowe to nie tylko obrońcy praw pracowniczych, ale również partnerzy w dialogu społecznym i negocjacjach, którzy mają na celu tworzenie stabilnych i sprawiedliwych warunków pracy. W sektorze finansowym, gdzie ryzyko i odpowiedzialność idą w parze z potencjalnymi nagrodami, obecność i wsparcie związków zawodowych są nieocenione. To by było na tyle w temacie związków zawodowych w kontekście rynku finansowego. Mam nadzieję, że ten wykład rozszerzył Waszą wiedzę i zrozumienie ich roli. Zapraszam do dyskusji i zadawania pytań. Dziękuję za uwagę.